Cześć, z tej strony Zordi Petrolhead. Witam Was w kolejnym odcinku serii, w której składamy sobie Ferrari F40 Competizione z kolekcji FIZI Publishing. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakie elementy zawiera 79. numer kolekcji, a potem złożymy sobie światła tylne lewe. Jeśli interesuje Cię tego typu tematyka filmów, rozważ subskrypcję tego kanału. Dziękuję wszystkim wspierającym, którzy mogli obejrzeć ten film wcześniej. A teraz zaczynamy. Numer 79 zawiera reflektor paraboliczny, plastikowy, klosz lampy, plastikowy, ramki plastikowe, dioda LED z okablowaniem. I jak już wiemy, jakie mamy elementy, zabieramy się za składanie. No i uwaga, fanfary, fanfary, bo dzisiaj nie musimy tych rzeczy, które dostaliśmy, chować do pudełka, bo dzisiaj je wykorzystujemy. Więc bierzemy sobie diodę LED. Tak jest. Bierzemy sobie diodę LED, bierzemy sobie ten element lampy i wkładamy diodę, no, w ten otwór oczywiście. Elegancko. Następnie bierzemy sobie klosz lampy. Auć. I wciskamy w ten sposób, żeby czerwone światło było tam, gdzie wsadziliśmy LEDa. O, tu się po prostu kładzie. Następnie bierzemy sobie kratę ogona. O, teraz tu jest nazwana kratą ogona. Z 78 numeru i z lewej strony wsadzamy. O, tutaj są takie małe sworznie, takie sworzniki malutkie, ciupulkie i one tutaj właśnie, jak widzicie, przechodzą przez te otwory. Następnie bierzemy sobie ramkę. Na ramce mamy znowu, są dwa sworznie i tutaj w lampie też mamy dwa sworznie w środku. I właśnie w ten sposób, mam nadzieję, że w ten, chyba nie ma znaczenia, czy to zrobię tak, czy tak. Chyba nie ma znaczenia. Ale w jaki sposób to złapać, żeby to... Czy to już się złapało się? Czy się nie złapało się? Ciężko stwierdzić. Teoretycznie nie lata. Powiedzmy, że lekko grzechocze. No ale to by było na tyle. Tu widzę, o, tutaj widzę, że sworznie weszły ładnie do końca. I chyba mamy to. Tak właśnie się prezentuje krata ogona z zamontowanymi światłami tylnymi lewymi. No właśnie, dziwna jest ta nazwa, bo to jest taki bardziej pas tylny, po prostu krata pasa tylnego. No ale dobra, no nieważne. Tak jak powiedziałem w prezentacji chyba w poprzednim odcinku, no to szkoda, że tej kraty nie dali nam złożyć. No ale no trudno, mamy to gotowe, nieco pogięte, ale mam nadzieję, że po zamontowaniu to już, że tak powiem, Nie będzie przeszkadzało. Jeśli chodzi o światła, no to jestem zawiedziony, że nie będzie kierunkowskazów, że mamy tylko doprowadzoną, znaczy mamy wyżłobiony otwór tylko i wyłącznie na światło stopu, a nie ma na kierunkowskaz. No trochę szkoda. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz pod filmem. A jeśli chcecie mieć większy wpływ na rozwój tego kanału, możecie zostać wspierającymi, klikając w odpowiedni przycisk pod tym filmem. Wspierając kanał pomagacie mi robić dla Was więcej filmów oraz m.in. macie wcześniejszy dostęp do filmów, które wrzucam na kanał. O, w następnym odcinku złożymy sobie światła tylne prawe. Żeby tego nie przegapić, subskrybujcie kanał, a ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!